Cześć, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony e, trymowaniu łuski, czyli skracaniu jej do odpowiedniej długości, tak by ona spokojnie mogła um, spełnić swoją funkcję w, i być domknięta w, w, w komorze. A bo jeżeli będzie za długa, to może albo przyszczypnąć, um, przyszczypnąć kulę, gdzie może spowodować wybuch w środku, albo w, po prostu straci właściwości um, celności swojej przez to, że będzie zbyt długa. Bo jak wiemy, od wybuch rozszerza ją troszeczkę, łuskę, i ona się z czasem wydłuża, coraz dłuższa, coraz dłuższa. Dlatego od czasu do czasu trzeba ją przyciąć na odpowiednią długość podaną w, w książkach, co dedykowane do danego kalibru, ale znajdziecie to równie dobrze w internecie. Pokażę Wam kilka sposobów na, na zrobienie. Każdy system um, prasy ma inny, inny, można powiedzieć, inny rodzaj e, trymowania tej, tej łuski. Um, ja tutaj korzystam z prasy Lee, e, więc oni dedykują do tego um, takie oto urządzenie z dedykowaną e, matrycą do, um, do właśnie do przycinania, do przycinania e, takiej łuski. To jest matryca, ona jest dedykowana do danego kalibru. No, widzimy tutaj Lee dwieście dwadzieścia dwa Remington. To jest właśnie ta nasza łuska. I co robimy? No, robimy to, co zazwyczaj. <laughs> Wkręcamy matrycę w, w prasę. Po czym umieszczamy naszą łuskę, naszą łuskę umieszczamy w, w trzymaku. Zamykamy ją w środku do końca. Ona jest już zrobiona, można powiedzieć, na taki, na taką długość, jaką ona powinna mieć, i wtedy używamy odpowiedniego urządzenia do trymowania. To jest Quick Trim z, od Lee. Ma tutaj ostrza, tak, by, by, tą, by równiuteńko obciąć górę łuski do danej długości. A długość jest ustawiona już fabrycznie przez, przez to, co robimy. No, naciskamy lekko i robimy kilka obrotów. Bez obawy, że przytniemy ją bardziej niż powinna, bo, bo to jest minimum, jest zawsze ustawione bez, bez problemu. No i taką po prostu łuskę. Widzimy, jak pięknie wyszlifowana jest teraz łuska do, od góry. Ona ma już odpowiednią swoją, swoją długość. Do tego kalibru powinno być jeden siedemdziesiąt tak naprawdę. No, mamy jeden sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt, no jeden, jeden dziewięćdziesiąt trzy tak naprawdę mamy. jeden dziewięćdziesiąt sześć. Więc wystarczy nam to spokojnie na to, żeby ta łuska nie przeszkadzała nam w, w, w dobrej celności. Widzimy teraz, że łuska została przecięta z jednej, z, tylko wyłącznie od góry. Ona jest lekko chropowata z jednej i z drugiej strony. Lee dedykuje nam takie urządzenie, którym możemy zaokrąglić troszeczkę i z, tą chropowatość tej łuski od wewnątrz, takim po prostu ruchem, i od wewnątrz, od zewnątrz. A, przepraszam, od zewnątrz i od wewnątrz. I teraz już tak wypolerowana łuska może iść spokojnie do mycia. Innego systemu, też dedykowanego przez Lee, on wyszedł troszeczkę później. I jednym ruchem robimy te wszystkie czynności, które teraz zaprezentowałem z tym podstawowym, z tym podstawowym Quick Trimem. Dzięki tym blaszkom, można powiedzieć, które są na sprężynach, automatycznie, można powiedzieć, piłujemy łuskę od środka przy naciśnięciu od zewnątrz, a dzięki tym wcześniej omawianym ostrzom obcinamy ją do odpowiedniego, e, odpowiedniego e, momentu. Jest to system dosyć, dosyć ciekawy, e, szybki, ale muszę przyznać, że ten system często niszczy mi, niszczy mi troszeczkę tą łuskę od góry, bo te blaszki często wyginają się i przy mocniejszym dociśnięciu potrafią wygiąć dość mocno i znacznie tą, tą górę łuski, także muszę ją z powrotem kalibrować raz jeszcze. Więc mimo że ten system jest troszeczkę dłuższy, bo rozłożony jest na dwa trzy etapy i każdą łuskę trzeba zrobić um, po, po, pojedynczo, osobno, to ten system, mimo że jest szybszy, czasem proszę zniekształcić. Pokażę Wam jeszcze jeden system, który jest najlepszym systemem, który, no, gdzie te dwa poszły, można powiedzieć, w odstawkę całkowicie, odkąd, odkąd, odkąd wyszedł, wyszedł Quick Trimmer Limana. Pokażę Wam to na przykładzie tej, tej właśnie łuski. Case Trim Express Limana jest to dedykowane urządzenie do przycinania łusek z dokładnością do jednego mikrometru.
Tak, żeby przyspieszyć ten cały proces, a nie bawić się ręcznie w, w, w przycinanie każdej łuski osobno. Mamy dedykowane tutaj um, trzymacze do łusek przez kilku, w kilku kalibrach. One są, ten dziesięć, te dziesięć trzymaczy jest to, to są takie najbardziej popularne, jeżeli chodzi o, o kaliber. No ale do, do, do tego możemy dokupić sobie każdy jeden, jeżeli potrzebujemy specyficznie um, danego kalibru. Tutaj wszystkie podstawowe, czyli dwieście siedemdziesiąt, dwieście dwadzieścia dwa, dwieście dwadzieścia trzy, trzysta siedem, trzydzieści, sześćdziesiąt, wszystkie te dziewięć milimetrów, wszystkie, wszystkie trzymacze są w te dziesięć jest podstawowych, jest uwzględnionych w podstawowym, w podstawowym secie zakupowym. Jak to działa? Otóż mamy tutaj ten nasz trzymak, no, dedykowany dla naszego kalibru dwieście dwadzieścia dwa, który właśnie prezentujemy. A i um, co robimy? No, mamy tutaj um, małe pokrętło z prędkością. Jak słyszymy, tutaj jest ostrze, które tak naprawdę to ono przycina nam e, tą naszą łuskę. No i dzięki temu, że, mm, że ta łuska ma swój trzymak i nie może dalej dojść, my po prostu ją dociskamy. Dociskamy ją. Będziesz na szybszym, lepiej to działa, bo do, dociskamy do maksimum naszego i odpuszczamy. Teraz widzimy, jak ładnie łuska jest wyszlifowana od zewnątrz, od wewnątrz, bez żadnych, bez żadnych problemów. Bierzemy sobie następną łuskę. Dociskamy kilka razy, jak złapie, to przytnie. Jeżeli nie złapie, to znaczy, że odległość jest odpowiednia. Tak przycięte łuski możemy spokojnie. Yy... Robię to zazwyczaj w rękawiczkach, bo te łuski są śliskie jeszcze po trymowaniu. Ja wolę przycinać łuski, przycinać łuski przed, czyście, przed czyszczeniem ich, ponieważ te wszystkie opiłki, które, które zostają, jeżeli jak już wyczyszczę to, które widzicie tutaj, to one się spokojnie e, oczyszczą w, albo w ultradźwiękowym czyszcz, um, cleanerze, albo w naszym cyklonie, który wcześniej omawialiśmy. To wszystko pójdzie ładnie do, do, do czyszczenia. Dobrze jest mieć rękawiczki, wtedy łatwiej chwycić tą po prostu już e, troszeczkę otłuszczoną łuskę, więc e, Więc wtedy jest dużo łatwiej i przytrzymać ją. Ok. I tak tutaj ja sobie wcześniej ustawiłem do, ten, ten rozmiar, ale my mamy tutaj pokrętło, który możemy zwiększać lub zmniejszać odległość tego naszego trzpienia tnącego. A tu jest ta osłonka, to jest, żeby nam w oczy nie trafiło w opiłek, żeby się nie dostał. Więc możemy tutaj pokazać, jak te opiłki wyglądają na ziemi, później one są właśnie po cięciu. Możemy sobie regulować prędkość. Jak dla mnie, im szybsza prędkość, tym mniej siły muszę użyć do, do, do dociśnięcia tej, tej łuski, bo szybko bardzo ładnie tnie. I co? No i bardzo szybko, tak jak jest na, na tym ekspres, ekspresowo w porównywaniu do dwóch wcześniejszych omawianych metod um, przycinania, przycinania, trymowania, trymowania łusek. Więc jeżeli mamy taką, taką łuskę, to nic innego jak wkładamy, trymujemy do końca i odrzucamy. One wiemy, że mają, tak, tak naprawdę warto sobie sprawdzić od czasu do czasu. Ja wiem, że one mają odpowiednią długość, bo wcześniej sprawdziłem to um, naszą suwmiarką, żeby, żeby zobaczyć, czy dobrze trymowane. Raz ustawione urządzenie praktycznie nie zmienia swojej długości, więc spokojnie możemy przejechać sto łusek bez, bez ponownej regulacji naszego pokrętła. Więc bardzo polecam ten system. Dużo szybszy niż te dwa wcześniejsze omawiane systemy z, z przycinaniem ręcznym oraz z ręcznym szlifowaniem, bo tutaj jak widzicie łuska już jest, łuska jest wyszlifowana od zewnątrz i od wewnątrz, jak i z góry bardzo ładnie, także nic nie trzeba z nią dalej robić. Jedynie co trzeba z nią zrobić, to umyć ją i ponownie naładować prochem i założyć kulę. Ale to później w kolejnych odcinkach. Dzięki wielkie, do następnego razu. I tak oto wszystkie nasze łuski już mamy strymowane dzięki temu, temu urządzeniu. Część, część łusek wymagała większego trymowania, część łusek nie wymagała trymowania, delikatnego przeszlifowania. Zresztą widać tutaj niedużo tych opiłków jest, czasem bywa ich bardzo dużo. I stąd nasuwa się kolejno, kolejne pytanie, jak często powinno się trymować, trymować łuski? Otóż ja trymuję te łuski w, z tym urządzeniem dosyć często.
Można powiedzieć, że po każdym, no, co, co trzeci wystrzał, co trzeci wystrzał one jednak wymagają lekkiego trymowania, bo no, praktycznie odległość zmienia się o dobre, można powiedzieć, prawie milimetr długości, to co trzy, przy tym kalibrze co trzy wystrzały, trzy cztery wystrzały. Więc co drugi warto zmierzyć suwmiarką, czy one mieszczą się jeszcze w, w tym w tym, w tym rozmiarze, co powinno być. Jeżeli widzicie, że przechodzi rozmiar łuski dedykowany dla tego kalibru, no to, no to już wiecie, że trzeba to, trzeba to strymować, żeby to spokojnie w zamku można było zamknąć w, w, w karabinie. Inaczej, inaczej zamek będzie się domykał z oporem, a tego nie chcemy, bo wtedy, w, wtedy raz, że uszkadzamy um, komorę, a dwa, w, odpowiednia presja jest wywołana na, znaczy ciś, zewnętrzne, co może nam przyszczypnąć kulę, a tego byśmy, tego byśmy nie chcieli. Więc polecam co, co trzeci, co trzeci wystrzał albo co drugi sprawdzić suwmiarką spokojnie, to nie zajmuje dużo, ile mają od, ile mają odległo, no ile mają długości łuski wasze, a później zdecydujecie, czy trzeba je przecinać, czy, czy, czy nie. Dzięki temu urządzeniu ten proces przy tych stu łuskach trwa tak naprawdę bardzo mało. Zajęło mi to niecałe trzy minuty i teraz tak przygotowane łuski mogę spokojnie dać do, do czyszczenia, żeby później nałożyć proch i kulę. Ok, to tyle.